Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie z mroźnego Popeszti Lordeni. Dzisiaj będzie film na temat, uwaga kogo, Grzegorza Brauna, ponieważ no znowu wszyscy ujadają. Ujada Kaczyński, ujada Platforma Obywatelska, jakiś profesorek, którego słyszałem, Andrzej Suwerenny robił o tym też vloga i cytował, który brzydko nazywał też Grzegorza Brauna, że jako bura i wiecie co, to słowo na S. Także dużo się, słuchajcie, dzieje. Grzegorz Braun w ogóle miał mieć 13 czy też 12 stycznia, 12, jedne media podają 12, jedne 13 stycznia rozprawę w sądzie, ale ze względu na swoje oko i sytuację ze zdrowiem po prostu przedstawił zwolnienie lekarskie. No i to się nie odbędzie, to całe jego przesłuchanie. Także chciałem o tym dzisiaj trochę pomówić i jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. Słyszycie te ujadające psy tam z daleka? Można by powiedzieć, psy szczekają, a karawana jedzie dalej. Co powiedział mały w kapeluszu, czyli Jarosław Kaczyński o Grzegorzu Braunie. Prezes Jarosław Kaczyński w ostatnich dniach odciął się od współpracy z Grzegorzem Braunem i jego formacją Konfederacja Korony Polskiej, mówiąc między innymi: nigdy z nimi nie rozmawiałem. Kaczyński stwierdził, że nie prowadził rozmów z Braunem i tutaj będzie cytat, uwaga. Braun przekroczył granice nieprzekraczalne dla polityków. Kaczyński uznał, że styl i treści, które głosi Braun, są poza tym, co uważa za akceptowalne w polityce. I jeszcze dodał tutaj, że głosowanie na Brauna jest nieefektywne. Jego zdaniem rząd nie powinien opierać się nawet na poparciu jego zwolenników, bo to miałoby negatywne konsekwencje dla bezpieczeństwa Polski. Kaczyński powiedział, że partia Brauna powinna pozostać na marginesie sceny politycznej i wyraził nadzieję, że nie przekroczy progu wyborczego w wyborach. To są właśnie wypowiedzi mądrego prezesa, małego w kapeluszu. Ja tak mówię w kapeluszu, bo jest niski i <laughs> musi mieć stopień taki chyba, jak mówi na mównicy. Tak chyba mu kiedyś podstawiali jeszcze, jak był ważniejszy w PiSie. Znaczy on i tak jest najważniejszy, ale wiecie dobrze, że prezes może być tylko jeden. Dobra, chciałem się odnieść teraz do tego wszystkiego. I teraz tak, widzicie Jarosław Kaczyński, który uważa, że Grzegorz Braun nie ma miejsca w ogóle w polityce dla jego i dla Konfederacji Korony Polskiej. To jest to, o czym ja mówiłem, że myśmy wdepnęli w takiego syfa, czyli tym syfem jest właśnie popis tak zwany, czyli Prawo i Sprawiedliwość i Platforma Obywatelska. Jeszcze wspomniałem na początku tego vloga, że poseł Szłapka tam się wyrażał w jakiś chamski sposób na temat Grzegorza Brauna, że jakiś profesorek nadzwyczajny, bo tak było i używali takich różnych epitetów związanych z Grzegorzem Braunem. Ale teraz chciałem jeszcze powiedzieć właśnie dalej w konsekwencji tego, że jak myśmy wdepnęli właśnie w tego syfa, jak myśmy się tym zarazili, to my nie mamy prawa, według Kaczyńskiego, no, mieć innej alternatywy, bo alternatywą dla Polski jest tylko popis. <laughs> Nie ma po prostu niczego innego. Zobaczcie, jak oni się musieli dogadać ze sobą. To jest to, o czym mówimy i powtarzamy, że wiele lat temu przy tak zwanym okrągłym stole dogadali się, tam byli wszyscy najważniejsi. Był jeszcze Pawlak z nimi, Michnik, jeszcze inni tam zdrajcy Polski. I oni sobie wtedy ustalili, my nie ruszamy was, wy nie ruszacie nas. Zobaczcie, jak to działa do tej pory. Przecież to jest takie prawdziwe, przecież to takie jest żywe, że sam Kaczyński, dlaczego Kaczyński nie powie? Prezesie Kaczyński, dlaczego nie powiesz, że nie ma miejsca dla Platformy Obywatelskiej w polityce? Przecież jesteście takimi wrogami. Przecież tak się nienawidzicie z Tuskiem. No to czemu nie ma takiej retoryki? Czemu nie ma czegoś takiego, żeby któryś z pisowców tak powiedział? No bo wy musicie mieć Platformę Obywatelską, drodzy pisowcy, żeby się karmić po prostu tą nienawiścią. Wy musicie, żyjecie jak takie pasożyty w takiej symbiozie. PO i PiS, kiła i rzeżączka. I wy musicie po prostu żyć jeden twór i drugi twór polityczny, bo wy musicie być zależni po prostu jeden od drugiego, bo musi być jakaś opozycja. Wy nie widzicie opozycji w nikimś innym, tylko właśnie przeciwniku, jakim jest dla PiSu Platforma, czy też dla Platformy jest przeciwnikiem politycznym PiS. I to wszystko, słuchajcie, świadczy o tym, że boją się niesamowicie Grzegorza Brauna. Boją się i robią wszystko, żeby Konfederacja Korony Polskiej nie weszła do Sejmu. W ogóle Kaczyński też tam słyszałem tą wypowiedź, że ma nadzieję, że nie przekroczą progu wyborczego. No to się zdziwicie, drogi Jarosławie, zdziwicie się, bo sondaże pokazują co innego. Oczywiście wiadomo, że w sondaże można wierzyć mniej czy więcej, raczej mniej, ale te sondaże zawsze są zaniżone i te sondaże, jakie są przedstawiane, to są zawsze na korzyść właśnie waszą, drodzy pisowcy, i na korzyść waszą, drodzy platformersi, bo zawsze to tak działa, bo po prostu wy sobie stworzyliście tak, uzurpowaliście sobie taką Manię władzy, że nikt nie może być poza wami. Nikt nie może być, że wszystko, co będzie inne, to będzie po prostu złe. A najlepiej, jak będzie tylko jedna partia z was rządziła, bo wtedy wy jesteście tymi najlepszymi, ale mogą być tylko dwie do rządzenia partii. Tak jak żeście sobie to już ustalili tam przy tym okrągłym stole, o którym wspomniałem na początku. Może być tylko PiS i PO. Jak my to zawsze mówimy, PiS, PO, jedno zło. A ja jeszcze to określam, że wszyscy złapaliśmy syfa i po prostu mamy albo kiłę, albo rzeżączkę. Jeszcze przejdę tutaj do jednej sprawy, <laughs> bo a propos Krakowa, miasta i ta strefa czystego transportu, gdzie prezydentem jest człowiek z ramienia właśnie Platformy Obywatelskiej, to świadczy też o głupocie mieszkańców Krakowa. O tym, że sobie wybrali kogoś takiego. No i teraz chodzą, protestują, że nie chcą strefy czystego transportu. A czego się spodziewaliście ludzie, że co ci, którzy mówią o płonącej planecie, to jak Trzaskowski mówi, przecież to oni reprezentują te same poglądy. To czego się spodziewaliście, że co wam wprowadzą? <laughs> Myśleliście, że będzie tak lekko, łatwo i przyjemnie? No to się rozczarowaliście, no to macie teraz, to zagłosowaliście za takim kandydatem, no to teraz będziecie albo płacić, albo będziecie ściągać znaki strefa czystego transportu, albo będziecie robić akcje niszczenia kamer, albo będziecie sobie chodzili na protesty. Chcieliście, to macie, bo nie widzieliście innej też opcji poza popisem. Już tak reasumując tego dzisiejszego vloga, nie nagrywam dużo, bo jest mróz taki, że nie wiem, ale chciałem powiedzieć właśnie, że Grzegorz Braun jest alternatywą jakąś i jego partia Konfederacja Korony Polski jest czymś innym. Różni się nawet od Konfederacji tej Mentzena i Bosaka, bo tamci ludzie jakoś, można powiedzieć, sprzedali te wszystkie wartości, którymi byli założycielami, tak? Gdzie jeszcze byli z Korwinem, gdzie byli właśnie z Braunem. Zmieniło się ich postrzeganie i oni są trochę tacy jak chorągiewka, że tu zawieje, tam zawieje i zaczynają zmieniać zdanie. Mentzen, który moim zdaniem zrobił się już, słuchajcie, takim systemowym typowo politykiem. No i co? I Grzegorz Braun, Konfederacja Korony Polskiej. Ja myślę, że no zobaczymy, kiedy w ogóle będą wybory, czy ta kadencja Sejmu przetrwa, czy to się nie rozpadnie, bo tutaj dużo się jeszcze może wydarzyć. Są możliwe wszystkie scenariusze, nieważne kiedy wybory się odbędą, ale ludzie widzą i też takie dziwienie się, że ktoś może głosować na Brauna, czy i właśnie jego partię Konfederacja Korony Polskiej, no to czego się wy ludzie dziwicie, czego się spodziewacie, że ludzie będą zawsze ślepo myśleć, zawsze będą ślepo wierzyli co w TVN, który pomyśli za nich, który im powie, że PiS jest zły, a PO jest dobre. No ludzie mają dosyć, ludzie chcą zaryzykować może. Może się rozczarują Braunem, a kto wie. Może też tak być. Taki scenariusz też jest możliwy. Ale zawsze chcą mieć jakąś alternatywę, nie tylko właśnie głosowanie pomiędzy tymi dwoma najgorszymi i tymi, którzy uważają, że nie ma nic po prostu poza nimi. Jednak coś jest, jednak coś jest. Jest właśnie taka Konfederacja Korony Polskiej. A gdzie jest wasz śmieszny PSL? Gdzie jest ta śmieszna Hołownia z Polską 2,50? Tacy mieli być elokwentni, tacy byli po prostu wspaniali. I jakie mają teraz <laughs> sondaże wyborcze? No, tutaj się zastanówmy. Także to jest tyle, co chciałem powiedzieć w temacie Grzegorza Brauna, małego w kapeluszu i wszystkiego właśnie związanego z tak zwanym popisem, z czymś najgorszym, co się Polsce mogło przytrafić po prostu w tej erze takiej już po upadku komunizmu. Wydajcie znać w komentarzach, co uważacie w tej kwestii. Podzielcie się waszymi opiniami. Oprócz tego zostawiajcie też łapki w górę, subskrybujcie ten kanał. No i widzimy się w następnych vlogach. Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa!